Niecałe 2 tygodnie przed konkursami Pucharu Świata w Wiśle przygotowania skoczni imienia Adama Małysza trwają pełną parą. Produkowany od miesiąca sztuczny śnieg jest pomału umieszczany na zeskoku. Wszystko ma być gotowe na zawody od 3 do 5 grudnia. Treningi, kwalifikacje i konkursy w Wiśle pokażemy na żywo w Telewizji Polskiej. Pierwszy meldunek już 2 grudnia. Jeszcze wibrują emocje po otwarciu Pucharu Świata w skokach narciarskich, a już trzeba myśleć o pierwszym polskim weekendzie tego cyklu. Wisła szykuje skocznię imienia Adama Małysza.
Polscy skoczkowie do dzisiaj ciężko trenowali w Niżnym Tagile. Cel tych zabiegów był jasny – poprawa dyspozycji przed kolejnymi startami. Na horyzoncie m.in. pierwszy polski weekend w kalendarzu. W związku z tym w dobrej formie musi być również obiekt w Wiśle. Na skoczni imienia Adama Małysza powoli zaczyna dominować biel, zieleń igielitu staje się wspomnieniem gorącego lata. Obawa kibiców jest jedna, ale zawsze ta sama. Czy wystarczy śniegu?
Mamy wystarczającą ilość, na dzisiaj jest 2300 metrów sześciennych, ale chcemy mieć zapas, żeby było bezpiecznie i ta skocznia później będzie służyć do treningów i innych zawodów, dlatego mamy jeszcze to urządzenie i produkujemy. Zgodnie z przepisami chcemy mieć 30 centymetrów śniegu, bo tak stanowią przepisy FIS-u.
Konkursy skoków w Polsce są zawsze wspaniałym spektaklem, a każdy spektakl wymaga próby generalnej. Nie inaczej będzie tym razem.
My chcemy ją przetestować przy udziale naszych przedskoczków i klubowych zawodników.
Zawody Pucharu Świata w Wiśle będzie można zobaczyć na antenach Telewizji Polskiej. Treningi, kwalifikacje, konkursy główne, opinie najlepszych ekspertów, a ponadto liczne meldunki prosto z miejsca wydarzeń. Oto nasza propozycja na pierwszy z dwóch najbardziej magicznych weekendów cyklu. Z nami żaden skok nie umknie Państwa uwadze. Zapraszamy od 2 do 5 grudnia.